Zwycięstwo!
Hey, look, about Tess. I don't even know what to...
Here's how this thing's gonna play out. You don't bring up Tess. Ever. Matter of fact, we just keep our histories to ourselves. Secondly, don't tell anybody about your condition. They think you're crazy, they'll try to kill you. And lastly, you do what I say when I say it.
Ten ma zabawy.
We clear?
Sure.
Repeat it.
What you say goes.
Good. Now there's a town a few miles north of here.
To się dogadali.
There's a fella there that owes me some favors. Good chance he could get us a car.
Okay.
Let's get a move on.
Nie jest źle. Możemy kontynuować w takim razie podróż.
Yeah, there we go. Yeah, it'll be faster to go through here.
Kurczę, ale to jest ładnie. Wow, jak pięknie!
Man.
What?
Nothing, it's just...
To jest jakiś ptak.
I've never seen anything like this, that's all.
Nie no, fajnie.
You mean the woods?
Yeah.
Biorę małą dziewczynkę do lasu.
Walk through the woods. It's kind of cool.
No nie, ucieka. Ciekawe, czy mógłbym to zestrzelić.
Why don't you just take me back to Marlene?
Ja pierniczę, zobaczcie, jak to jest pięknie.
She was up to the task.
Jakie to jest ładne.
Why'd she drop you off on us?
Well, maybe she's better now.
To słońce prześwitujące przez te drzewa.
Kid, I don't mean to upset you, but your friend's chances of survival weren't too high to begin with.
No pięknie.
She's a lot tougher than you think.
It don't matter. 'Cause I doubt I can get either one of us back into the city in one piece.
Króliczek, chodź króliczku. Króliczku.
Trust me. I wish there was some other option.
<laughs> Tak, wszystko w porządku. A coś to jest chyba? Tak jest. Ale mam pełne. I to też jest pełne. Trzeba coś wykraftować w takim razie. Dobra. Apteczkę mogę sobie tworzyć na pewno. Mołotowa. Nawet ze dwa. To mam full chyba. Okej. <laughs> Dzik. No właśnie, dziki to mogło być faktycznie.
Ooh, hey, buddy.
Co ona znalazła? Do kogo ona mówiła?
Jest króliczek. Idziemy się z nim zaprzyjaźnić? No uciekł króliczek. I straciłem butelkę. No nie. Kurczę, ale to jest tu ładnie. Ja nie mogę, jak to fajnie wygląda. Przekozacko. Dobra.
Oh, shit.
Ale jakoś naokoło można przejść chyba.
Should we climb it?
No. Wire on the top of it. We gotta find a way to go around.
<laughs> Whoa, look!
Co się stało? Co znalazłaś?
Fireflies. I mean, real firefly.
Yeah, I see that.
Co ty brałaś?
Sorry, I lost myself for a second.
<laughs> No właśnie mówię. Czy mi się z nią dogaduję dobrze. Dobra, potem trzeba będzie wejść na pewno, ale może do tego domeczku jest wejście jakieś. Chyba zabite deskami jednak. To sobie jeszcze sprawdzimy. Nie, dobra, trzeba iść na górę już. Nic tu więcej nie ma do lutowania, można się wspinać.
You get up here and I'll get a look.
O, jest tu rura. To się przyda bardziej niż kijek. To jest w ogóle jakaś broń z nożyczkami. Może będę mógł taką craftować teraz już. Od tej pory. O, no właśnie, coś, tak? A nie, to jest ulepszenie. Okej. Ale dobrze jest. Przeskoczę? Oła! Chyba jednak nie. A tu jest deska.
What about this?
Dobra, mogę sobie to podstawić chyba tutaj najpierw. A później sobie to podciągnę i wyrzucę to na daszek. Myślę, że to jest dobry pomysł. Ona wystaje, będę mógł ją złapać, dokładnie tak. Dobrze jest. Nie, no ale sobie to przemyślałem.
There we go.
No i pięknie. Bam. Udało się.
That you, Bill?
Coś tam się pali.
Where do you usually meet him?
Huh? Different places.
You've never been here, have you?
I know this is where he lives, but no, I ain't never been here personally.
And that smoke, you think that's him?
Dobra, idziemy dalej.
Sure as hell better be.
Well, let's go check it out then.
A jak się w ogóle ogląda takiego live'a w 60 FPS-ach?
All right, come on.
Czujecie różnicę? Widać różnicę u was? W ogóle, bo ja grałem w The Last of Us troszeczkę na PS3 i tam w 30 FPS-ach oczywiście i powiem wam, że ja różnicę widzę, ale w sumie normalnie też streamuję CS-a w 30 FPS-ach, więc możecie sobie jakoś tam porównać, jak wygląda stream w 60. Przy okazji.
Down here.
O, tu jest zejście.
Just watch your step. It's a good drop.
Nie, na luzie. O cholera. Słyszałem zombiaka. Nie jest dobrze. Nie podoba mi się to. Spalding? Nie, to Spalding, a firma jest Spalding. Taka znana firma produkująca piłki do kosza. Kurde, tam coś jest w tym budynku. O cholera jasna. A tam coś jest. Nie, no muszę to zdobyć.
Oh, fuck!
Jednym ciosem, no nie jest źle. Kurde. Tu jest jeszcze jeden.
Through here.
Tędy, ale kurczę, czemu tam nie sprawdziłem wszystkiego jeszcze? Tutaj też były drzwi przecież. A, bo to można sobie przejść z dwóch stron. I to zbieramy wszystkie rzeczy. Co ona robi?
Are you all right?
I'm trying to learn how to whistle.
You don't know how to whistle.
Well, does it sound like I know how to whistle?
Nie no, naprawdę się kurczę, żebyś naćpała, no bez kitu. Czy ja znalazłem jakiś inny pistolet, czy mi się wydawało? Nieźle.
35. Coś nowego? A, to jest to. Ulepsz broń białą. Spoko. Nie, ale z tym gwizdaniem to naprawdę dowaliła teraz. Bez kitu. A, ja muszę sobie coś chyba zrobić, bo mam pełno czegoś tam. Ulepszę sobie broń białą. Okej, i teraz sobie mogę to wziąć. I to też, doskonale. Się przynajmniej rzeczy nie zmarnują. O, są te. Pilsy. Okej. Idziemy z powrotem tutaj. I trzeba będzie uważać, bo tam jest gdzieś zombiak. Czy tego nie ma przypadkiem?
Oh, shit!
Dobra. Moja broń jest przekozacka w sumie. Także nie jest źle. A gdzie ona się chowa? Przed czym? Aha. No nie parkurowiec ze mnie. Tutaj chyba się nie da przejść. Trzeba będzie znaleźć inne przejście. No dobra. Spróbujemy inną drogą. O, jest cegła na szczęście, dobrze. Tędy pewnie jakoś. A, tędy się chyba da. No właśnie. No to dajesz. Trzeba będzie się podsadzić.
Shit. It's jammed from the other side.
Here, boost me up.
Tak jest.
No, that's not such a good idea.
Czemu nie?
Well, I can't boost you up. How else are we gonna open it?
No, no to wskakuj.
All right. Give me your foot. Now, just open it. Nothing else.
Sure thing.
Careful.
Ale się o nią zaczął troszczyć. No proszę.
<sighs> Let's see. <sighs> Okay. Ta-da!
Good job.
Nie chcę chyba zmieniać, bo tam jest zmodyfikowane, jest lepsze. Kurczę. Aż mi szkoda to zostawiać w sumie, bo to jest niezła broń ta rura. Dobra, ale sobie pozwiedzamy przy okazji. To jest trochę więcej do...
So let's say we get a car from this buddy of yours. Then what?
Well, then we go find Tommy.
Marlene said he's your brother?
Co to jest? Rany.
More importantly, he was a firefly.
Krasnale?
He'd know where to take you.
Jakaś wróżka dziwna.
Oh, okay.
He lives far from here, which is why we need the car.
A, nie, bo to jest... Ja mogę sobie to wziąć, okej. I mamy chyba 45 teraz, tak?
Hey, look.
Czy ile mamy? Nie, 50! O, super.
Gnomes.
Yeah, those are gnomes.
Man, I had an Book filled with these.
Pozwala zabić mlaskacza za pomocą ostrza, ale ja sobie wezmę drżenie broni.
I always thought they were super cute. <laughs>
Bo to mi się bardzo przyda.
Not berries, though. They creep me out.
All right, then.
Coś tu jest? To są komponenty, dobra. Git. Chytra baba z Radomia. Część druga. Okej. Chyba wszystko pozbierałem tutaj. Można lecieć dalej. Skorzystałem z rady odnośnie rzucania cegieł. No słuchaj, ja już zacząłem tutaj progamerzyć nawet. Już nawet trafiłem w siosiaka z pistoletu. A to mi się wczoraj jeszcze nie zdarzyło. Także jest coraz lepiej, czuję się coraz mocniejszym graczem tutaj w The Last of Us. Ojej, no zobacz, no przewracam barierki, ale ze mnie wandal. Prawie jak parkour. <laughs> No biegaczem przez płotki bym być nie mógł chyba za bardzo. Tak to jest. Dobra, kurczę, to jest całe miasteczko, to jest aż za dużo miejsc do zwiedzania. Ja się boję, co dalej. Jakichś zębiaków to nie spotkam przypadkiem? Ja trochę sypię.
Oh, look at that.
Co znalazła ciekawego teraz? Maszyna do gier. No tak, oczywiście. Coś tu jeszcze było? A, so, okej.
Would you play this before?
No.
The Turning.
But I had a friend that knew everything about this game. Apparently, there's this character called Angel Knives who'd...
Nie, anielska żyleta, no nie no, masakra.
She'd punch a hole through your stomach before kicking your head <laughs> off.
I was never a big fan of these things.
I wish I could play it.
Jesteś na głównej Twitcha. No właśnie, wiem, słyszałem. Znaczy już też tam się dogaduję z community managerem polskim Twitcha, także dzięki niemu w sumie udało się wejść na główną stronę Twitcha. To chyba nie wejdziemy, dobra. Tu jesteśmy na tyłach, ale tutaj sobie po schodkach może możemy wejść i tam na górę, zobaczymy, co tam jest. Myślę, że to byłaby dobra opcja. Twoja broń biała nie jest zmodyfikowana. Ona modyfikuje się jednorazowo. Nie, no tak, no rozumiem, ale w sensie jeżeli się zużyje, o. Jeżeli ta broń, którą mam, się zużyje, tak? Nie wiem, gdzie ją mam. Gdzieś mam, w każdym razie. Jeżeli się zużyje ta, którą mam, prawda, no to już nie będę miał ulepszonej broni później. Prawda? Więc nie chcę na razie podmieniać sobie broni tej na inną, bo mam tą ulepszoną.
Mały tip. Idź tam, gdzie żółte.
Mandatory evacuation. Evacuate to where?
No właśnie.
You think? Quarantine zone. See, some places got a heads up before the infection showed up. Most didn't.
Man, must be hard. Just leaving all your stuff behind like that.
That ain't the hard part.
Dobra, tam będziemy chyba szli, czy nie? Nie, chyba na bok tam będziemy musieli pójść, ale tam jest jeszcze miejsce do sprawdzenia. Okej, chyba tu trzeba zobaczyć, co się dzieje. O, sklep z butami. Full funk.
Whoa. Look at this place.
Ja, ale fajowo. Live concert. Coś tu jest? Nie, się jakaś kartka zbugowała. Doskonale. A, to nie przejdę. Wow, gitary. O, tego nie zauważyłem. Na półeczce, no dobra.
Man, this is kind of sad.
What is?
Notatka dotycząca wywiadu.
It's just sitting here. No one's around to listen to it. I don't know. Doesn't seem right.
To już jest pełne. No bo zobaczymy, czy możemy coś craftować w takim razie. Tego sobie nie wykraftuję, bo mam maksymalną ilość. Ulepszenie. Albo to jednorazowe jest modyfikowanie broni w sensie na jeden atak, w tym sensie. Chyba o to chodziło, prawda? Prawdopodobnie. Okej, spoko. No już ogarniam, dobra. I wychodzimy z tego sklepu z butami, bo wszystko to już zgarnąłem. Czy sobie śpiewa? Widzę, że humorek jej dopisuje, no ale w sumie nie ma... O, o.
Jesus!
Whoa, Nelly! What the hell was that?
Chyba jesteśmy na bombsite A.
Would be one of Bill's traps.
No, albo jeden z pułapek Billa, no.
Your friend a bit paranoid, maybe?
That's putting it lightly.
To będzie przejście. O.
What's the deal with this guy?
O, jest.
Well, he helps us smuggle
Miejsce do tworzenia ostrzem.
Oh man, you gotta
To powinny
stuff into the city.
teach me how to...
być jakieś super rzeczy.
He knows how to find things.
Tak jest. Materiały.
Let's hope we don't blow up trying to find him.
Naboje. Nożyczki.
Just watch your step, you'll be fine.
Butelka. Nie no, wspaniale. O, i są te rzeczy do umiejętności. No to się przyda. Pięknie. Już drugi raz znalazłem coś takiego w tej grze. To jeszcze pewnie mało, bo pewnie były z pięć takich miejscówek, albo chociaż ze trzy. No ale nie jest źle, nie ma co narzekać.
No, no proszę. Co, strzały? Nie ignoruję żadnych komentarzy, tylko kwestia jest taka,
Real good with a bow?
I reckon he is.
że ciężko mi się skupić na czacie cały czas, wiesz, jak gram w grę taką single player, no nie? A, to jest drabina. Już nie wiem, gdzie jej użyjemy dokładnie, ale możemy już ją zabrać. Ta, tutaj chyba użyjemy sobie drabiny. O. Bo chyba tutaj więcej niczego nie ma, tak mi się wydaje, nie wiem. Tu jest ta pułapka, ale tam już chyba byliśmy. No to luzik. <laughs> 3, a góra 8. Spoko, pominam 25 części, no to trochę słabo. Ojej, co ja robię? Nie chciałem tak, chciałem wejść sobie na górę, ale pomyliłem guzik. A oglądaliście na YouTubie już? Tamtą... Ojej, to jest łuk.
Yeah, look at that.
Ja nie mogę, ale fajnie.
Let me use that. I'm a pretty good shot with that thing.
Nowa broń, łuk.
How about we just leave this kind of stuff to me?
Nie, ale cegłę.
Well, we could both be armed. Cover each other.
I don't think so.
Spoko. Aż mi pad wibruje, jak tak sobie wezmę, ale <laughs> trochę chyba słaby zasięg ma ten łuk. Tak to trochę opada. Okej. Dobrze jest. Oglądaj wszystkie party, no to bardzo się cieszę.
It's all clear. Come on up.
Bardzo fajnie.
All right.
To będę później wrzucał kolejne części. Ojejku. Ale przydałaby się deska, tam była deska jakaś wcześniej. Okej.
Here. I can actually use this.
Okej. Ale sprytnie, co? To by wystarczyło live. No wiesz, ale to nie każdy po prostu może oglądać o tej porze na przykład, czy coś, także myślę, że to fajna opcja. Łukiem można ciche fragi robić, no to się na pewno przyda. Wam powiem szczerze. Okej.
Shit.
No i teraz można zrobić cichego fraga z łuku. Ciekawe, czy będę mógł odzyskać tę strzałę. To jest coś, co mnie interesuje.
I'll give this baby a whirl.
Jaki strzał!
Oh, man.
Ja nie mogę.
Whew.
Now listen.
Jestem jak Katniss z Igrzysk Śmierci.
Bill ain't exactly the most Stable of individuals.
Ale strzału nie mogę odzyskać.
So when we get there, you let me do the talking.
Kurczę, szkoda.
You understand?
I understand.
You gotta be clear on this. You don't take too kindly to strangers.
All right.
Bill's a good guy. He just definitely needs some time warming up to you. So,
Okej. Jaką bronią mi się najwygodniej strzela w CS-ie? Chyba z M4. Dobra, to jest pułapka. Okej.
see that wire? Stay underneath it, okay? Just keep your head low and you'll be fine.
All right.
Shh, look at this.
No kurde, tutaj chyba nie da rady przejść.
You hear that?
Yeah.
Coś tam jest. O kurde. O, dobra, wbieg na górę.
Shit, you're gonna go in there?
I want to see what we can find.
You're gonna find my body when I die from a heart attack.
Jaka dowcipna.
Don't worry. I got this.
Dobra, mam cegłę, nie jest źle. Kurde. Ja nie mogę chodzić po tych schodach. Możesz, cholera jasna. Żaba. Ale bo całować jej nie będę. Szafki popsute. Dobra. Kurde, a przecież chciałem niego rzucić już tym...
Jeez!
Ja pierniczę.
That thing scared the shit out of me.
O cholera.
Well, while we're here, let's search the place.
Nie no, koleś jest jakimś, kurde, fetyszystą krasnali.
Great.
Nie wiem, czy to dobrze. No, podleczyłem się przynajmniej. A, tam jest... Oj, nie chcę rzucać teraz. Karteczka. Zobaczymy, co to jest. Notka do Rachel. To może od Rossa. Nie, Ezra. Okej.
Do you think they ever found each other?
Dzień dobry.
How the hell would I know?
Siemczyk.
Well, I'd like to think they did.
Co tam?
No, chyba to już wszystko. W sumie tutaj byliśmy, tak?
Nie wiem.
To jest kibelek. A, nie, tutaj przegapiłem, cholera. Dobrze, że jeszcze zaszedłem do kibelka.
Jest pop?
Jednak chodzenie do kibelka się opłaca.
Chyba nie, bo pisałem.
Okej. Lecimy dalej. Do której pogrywam jeszcze nie wiem. Zobaczymy, jak dalej będzie szło. Chyba możemy iść na dół.
Co tam?
Co, Eli? Chodź ze mną.
Let's get the hell out of here.
No nie wiem. Kurwa, no. Właśnie nie wiem.
Ja wejdę spać.
Chciałem coś odprawić.
Tam nie przejdę.
Już na tym.
Lounge'u?
Kurde, no nie wiem, chyba trzeba będzie to jakoś
No.
Ale co to są za mecze w ogóle?
rozwalić, ta.
Ja pierdolę, ty.
Po prostu.
No nie wiem, co to jest.
No dobra. Nie widzę innej możliwości niż strzelanie do tego.
Dobra, ty, ja idę, bo izak ma streama odpalonego, kurwa, mu ryczą, że ten, nie. To gadamy.
Że co?
A może cegłą?
All right, stand back.
To masz
Przerzućmy go.
All right.
Nie będę tracił kul. O. O, no i pięknie.
Oh, shit. Those things are kind of awesome.
There's one way to do it. See that? Get back. Come on.
No te pułapki niezłe. Skubany, jak się tutaj przygotował. To chyba trzeba pójść do środka.
Just stay close.
No już pełne mam naboje. Dobra, to sobie weźmiemy w takim razie rewolwer. A, nawet mam rewolwer. I to git.